Cześć!
Cześć!
A gdzie ty się, Lila, wybierasz?
Do Zakopanego, bo mam ferie w szkole i wyjechałam do Zakopanego.
A co ty zamierzasz w tym Zakopanem robić?
Jeździć na łyżwach, jeździć na nartach i poznawać różne góry.
A, czyli spacery?
Tak, i wchodzić na różne góry.
A jesteś gotowa, żeby wejść na górę?
Tak.
Zobacz, jakie są warunki za oknem.
Mhm.
Leży bardzo dużo śniegu.
Ale jak jest dużo śniegu, to ładnie wyglądają te choinki, prawda?
Pięknie wyglądają, ale żeby wejść na górę, to trzeba mieć umiejętności, trzeba mieć sprzęt.
Trzeba mieć pazurki, żeby się łapać.
No, myślę, że te pazurki to będzie ciężko. Trzeba mieć odpowiedni sprzęt. Jak wybieramy się gdzieś w góry,
I trzeba mieć, trzeba mieć grube ubranie.
tak, ubranie, odpowiednie obuwie.
Bo jak ubierzemy się w strój kąpielowy, to zamarzniemy na kostkę lodu.
No nie, myślę, że nikt nie ma takiego pomysłu, żeby w stroju kąpielowym zimą wybierać się w góry.
<laughs> A może sobie, może sobie,
Ale czasami jest tak, że mamy nieodpowiednie kurtki.
ale może yy, pomyśleć sobie, że będzie pływał w śniegu. <laughs>
A popływać w śniegu mors. Popływa sobie w morzu. E, Lila, coś jeszcze będziesz robić? A jedzenie?
mm, tak.
Masz zamiar coś wyjątkowego spróbować?
Mm, jakieś ciastko pyszne.
A, pyszne ciastko. Malinowa rozkosz. Jest tam taka jedna cukiernia, która ma pyszne ciastka, ale spróbować kwaśnicę. Wiesz, co to jest kwaśnica?
Nie?
To jest taka zupa z kapustą kwaszoną i
Pewnie jest kwaśna, jak się nazywa kwaśnica.
dokładnie ma mnóstwo przypraw i jest pyszna. E, placek po zbójnicku i oscypek.
Tak.
A co to jest oscypek?
Taki mały serek, ale może być też duży i ma różne wzorki. Może być z, z żurawiną.
Tak, z dodatkami. Może być na ciepło, na zimno, z żurawiną, bez.
I może być z czekoladą. <laughs>
No nie, z czekoladą to <laughs> można spróbować, ale raczej chyba by nie pasowało. On ma dosyć, dosyć taki ostry smak. No dobrze, Lila, to w takim razie jedziemy dalej.
Trasa y, z Warszawy do Zakopanego, nawigacja powie, pokazała nam, że
Że cztery godziny i ileś minut.
czterdzieści minut. cztery godziny, czterdzieści minut. To już minęły czasy, kiedy jechało się siedem godzin albo sześć godzin. Teraz jedzie się wygodniej.
Ale już trochę jedziemy i pewnie jeszcze nam zostały z dwie godziny.
No, jeszcze nam zostały tak około, no tak około dwóch godzin. E, jesteśmy sto kilometrów od Krakowa, więc no załóżmy, że godzina do Krakowa i dwie godziny do Zakopanego.
Ale my jeszcze od Zakopanego pobędziemy kilka dni w Zakopanem, a potem pojedziemy do Krakowa oglądać szopki.
Tak, planujemy oprócz tego, że zwiedzimy Zakopane, to planujemy jeszcze pojechać do Krakowa, ale nie tylko do Krakowa, bo jeszcze pod Kraków, do Wieliczki, zjechać tam do kopalni soli w Wieliczce i planujemy,
I będziemy szukać kryształów.
tak, i planujemy pojechać zobaczyć piękne krakowskie szopki. Jest wystawa.
Bo ja nie wiem, co to są szopki.
A no widzisz, a ja kiedyś byłam w Pałacu Kultury, gdzie była wystawa właśnie krakowskich szopek i były przepiękne.
Ja też byłam, ja też byłam kilka razy w Pałacu Kultury, ale żadnych szopek.
Ale nie, to raczej byłaś na tarasie widokowym. No dobra, zima za oknem, więc śnieg jest, ferie bez śniegu mogą być trochę smutne, a więc fajnie, że ten śnieg jest.
I tam, i tam, i, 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 i,
Mam nadzieję, że się utrzyma. I co? Ruszamy do przodu.
no,
No to ruszamy. Lila, zmienił się trochę krajobraz.
a,
Zupełnie inaczej niż po płaskim, jak było wcześniej, prawda?
a.
Już trochę tych górek się pojawia.
Lila, gdzie się dzisiaj wybierasz?
Do Kościeliska.
Do Doliny Kościeliskiej. Pogoda nam dopisuje, chociaż troszkę wieje, ale pięknie widać Giewont.
Bo my już jesteśmy w domku, co przyjechaliśmy do Zakopanego.
Tak, jesteśmy, jesteśmy w domku.
Już od wczoraj. No ale wczoraj jeszcze jak przyjechaliśmy, to było ciemno i, i prawie nic nie było widać.
Właśnie się wybieramy.
Nie nagrywałyśmy.
Tu mamy taką niewielką kuchenkę. Tu jest też niewielkie okienko, ale z widokiem.
I mamy dwa piętra.
Bardzo ładnym. Mhm. Lila, ubieraj się szybciutko. Jest kuchenka, jest szafa, jest łazieneczka. Już się rozgościliśmy tutaj trochę z prysznicem.
Kilka.
No a mamy tak, mamy gościa. Tak? Jakiego gościa mamy? Jak przyjechaliśmy,
Kotek tu zawsze przychodzi.
przyjechaliśmy i się okazało, że pod drzwiami jest jeszcze jeden lokator. O, proszę bardzo. Halo, lokatorze. Halo. Rozłożył się i nie chce opuścić naszego lokum. Pokaż się. Śpisz sobie? Śpi. Zaraz będziemy musieli, musieli go na dwór. Tutaj też mamy widok na górkę i na drugi domek. I tu jakiś taki niewielki też widok na Giewont. A tutaj, tu jest Giewont. Tutaj Giewont. No i tu jest jeszcze taka niespodzianka. Kącik do zabaw. Lila ma tu swoje jakieś porozrzucała rzeczy. Też jest okienko. Dwa foteliki, krzesełko. No i łazieneczka. No i oczywiście dodatkowy lokator. I łazieneczka z wanną. Tu jest tym razem z wanną. Łazieneczka. No i co, ruszamy. Ładna pogoda. O, i to w takim domku sobie mieszkamy. To jest całe osiedle takich właśnie domków, chat góralskich, domków góralskich.
Zaraz ruszamy. Nasz towarzysz. Lila, jak się nazywa kotek? Kici, kici, kici. Lila?
Kitka albo kitek, bo nie wiadomo, czy to chłopak, czy dziewczynka.
Kitka albo kitek? No dobra, kitka albo kitek. Kitka. Kitek.
Obawi się.
Mhm. O, nasze okno. I nasz balkon. I Lila w ogrodzie. W lato to jest tutaj fajnie, bo jest ława, stół, grill
O, a zobacz, facet gdzieś tam. Wygrzać.
i nasz lokator. Lokator na oknie. A tu nasze okno. I na górze też nasze. I tutaj nasze. Wieje dzisiaj. No dobra, ruszamy do Kościeliskiej. Ale leniuszek, pokaż się, leniuszku. Pokaż się. A, ja ci dam. trzysta złotych w jedną stronę, przejażdżka konikiem, a z powrotem, znaczy się jak się chce i w tą, i z powrotem, czyli i do góry, i w dół, to stówkę więcej, czterysta, a,
O, chodźcie, szybko zamarzło.
e, a w jedną stronę tylko w górę trzysta. Ale woda zamarzła. Ale duży sopel. Nie ma dużo ludzi. Jest tak na razie okej. Ale zobacz, Lila.
Nie poślizgnij się.
Nie, tak, żebyś się nie przewróciła.
To jest sopel.
Ale lód. Ale lód.
Wow, taki sopel to by się nam przydał.
Duży sopel.
Wow.
Lila, a wiesz, dlaczego tu jest tak łyso? Dlaczego nie ma drzew? Co? Jak myślisz? Dlaczego tu nie ma drzew? Tylko takie połamane leżą, czasami sterczą.
Bo tu kiedyś przyszła wichura wielka.
Tak, przyszła wielka wichura i połamała wszystkie drzewa. E, widać jeszcze leżące pnie. E, połamała wszystkie drzewa po jednej, po drugiej stronie. One się odrodzą i odrosną, ale potrzeba lat. Wielu, wielu, wielu lat, Lila, żeby takie drzewo jak ta na przykład choinka, która została, e, urosła. Żeby była tak duża jak te przed nami. Chodź, idziemy dalej, bo nie dojdziemy. Będziemy tu do-, nocować w tej Dolinie Kościeliskiej. Chodź szybciutko. Takim tempem? No dobra, to zobaczymy, jak daleko takim tempem zajdziemy. Śnieg bialutki, piękny, czyściutki, puszysty, głęboki. Chodź. Idziemy do przodu, bo tata już daleko, a my zostałyśmy w tyle. Nie słyszy, za daleko jest. Ludzi za dużo nie ma, naprawdę jest spokojnie. Może, że godzina taka późna, bo wyszliśmy dosyć późno, bo jest około godziny dwunastej. Ale jak pamiętam, zawsze było więcej osób, więcej turystów odwiedzało dolinę. Może poszli gdzie indziej, może narty, bo pogoda dopisuje. Chodź, chodź, bo jesteś daleko ode mnie. Chodź. No to idziemy do przodu, zaraz będziemy mijać bacówkę i idziemy dalej. Ale zamieć powiało. Cały pył śnieżny, ten z wierzchu, unosi się do góry. Wygląda jak para, ledwo tatę było widać. Nie wiem, czy to będzie widoczne. O, już teraz koniec.
Też połamane drzewo grube, widzisz, Lila? Jak musi mocno wiać, że łamie takie drzewa.
Ale złamało się do wody.
Zaczął padać śnieg.
Jak nie wie, to daj mi.
Zobacz tu. Zobacz, jaka skała. A my idziemy na mostek. Piękna pogoda. Trochę chmurek, trochę słońca. Delikatny mrozek. Dużo śniegu. Fajnie, bo jest w miarę pusto. Jak na pierwszy tydzień ferii dla Mazowieckiego i nie tylko, to jest spokojnie, przyjemnie. Już tu jesteście?
Tak, żeby nie zostawiać go tutaj na środku.